Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wprowadzenie do Księgi Estery. Historia, która została opowiedziana w Księdze Estery, miała miejsce 5 wieków przed narodzinami Chrystusa. Sama księga została spisana według różnych źródeł między trzecim a pierwszym rokiem przed narodzinami Chrystusa. Księga opowiada o epizodzie z życia dworskiego króla Ahaszwerosza, zwanego także Azwerusem, w formie greckiej Kserksesem, w którym zasadniczą rolę odgrywa Estera, młoda Izraelitka, oraz jej stryjeczny brat i opiekun Mardocheusz. Po oddaleniu swej żony Waszti król wybrał na nową małżonkę Esterę, nie wiedząc o jej żydowskim pochodzeniu. Haman, wielki wezyr króla, wróg Mardocheusza, planuje zagładę nie tylko swego nieprzyjaciela, ale także wszystkich Żydów w Persji. Estera udaremnia ten zamiar przez pokorną prośbę skierowaną do króla. Samo podejście do króla było ryzykowne, było złamanie pewnego przepisu związanego z życiem dworskim. Król jednak łagodnie i z miłością popatrzył na Esterę i w ten sposób Estera zjednała sobie serce króla i przez pokorną prośbę odmieniła zupełnie los Żydów. Księga Estery opowiada o wierze, o wierze w Bożą opatrzność. Wiara rozpoznaje Boga działającego w historii człowieka i narodu. Bóg jawi się jako doradca, opiekun, wybawiciel. Bóg działający. Bóg, który działa na korzyść i daje hojnie. Znakiem wiary jest pamięć, pamięć o cudach, pamięć o znakach, pamięć o wydarzeniach, o tym, co było znaczące. Mardocheusz błagał, wspominając wszystkie dzieła pańskie. Wiara sprawia rzeczy niemożliwe. Pamiętamy, jak Pan Jezus mówił w przypowieści: powiedz tej górze, by się przemieściła, przemieści się dzięki wierze. Innocento Gargano pisał, gdy zamieszka w tobie wiara, realizuje się to, co niemożliwe.
Można by chociaż pobieżnie przypomnieć sobie sytuacje niemożliwe opisane w Biblii i działanie Boga w tych sytuacjach. Żydzi, którzy są w potrzasku między wojskiem Faraona a Morzem Czerwonym. Oczywiście ocaleni, cudowne przejście przez morze. Lud głodny, spragniony, oczekujący od Boga pokarmu i napoju. Oczywiście otrzymał to. Gedeon, który pokonuje armię, mając zaledwie 300 ludzi. Dawid, który pokonuje Goliata. Niepłodna kobieta, która spodziewa się dziecka. Starsza kobieta, która spodziewa się dziecka. Tak i w tej księdze na Żydów zapadł wyrok śmierci. Czy coś można zmienić? Gdy czytałem Księgę Estery, przypomniało mi się drugie błogosławieństwo. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Bardzo wyraźnie widać w księdze, jak widmo śmierci zagłady przeobraża się w radość, wesele, biesiady. Haman uważa, że wykorzysta okoliczności przez intrygę, by zgładzić Mardocheusza i Żydów. Natomiast pobożni Żydzi uważają, że Bóg działa przez okoliczności. To Bóg sprawił, że przez pewne okoliczności uchronił swój naród prawych i sprawiedliwych ludzi. Natomiast bezbożni, niesprawiedliwi zginęli. W Księdze Estery tak pięknie mamy ukazaną naukę o pysze i pokorze. Pycha jako taki główny oścień grzechu, śmierci, niepowodzenia człowieka. Pycha, która zupełnie omija Boga i gardzi drugim człowiekiem. Przypominamy sobie pychę, butę, pewność siebie faryzeuszy, pychę Judasza, jego zagubieniem, pychę, pewność siebie Piotra, który zapewniał Jezusa: nigdy cię nie zdradzę. I oczywiście pychę, która zgubiła zarozumiałego Hamana. Natomiast chcę odczytać pokorę Estery, choć królowa uniżyła się przed Bogiem, szczerze nie ceniąc sobie wywyższenia. Pokora Maryi, pokora Józefa, pokora świętych wszystkich czasów i okoliczności, które są zaproszeniem Pana Boga do działania.
Pokora, która sprawia uniżeniem i to uniżeniem jest zaproszeniem Boga z Jego łaską, z Jego pomocą, z Jego miłością. Tu z kolei mamy komentarz do pierwszego błogosławieństwa, błogosławieni ubodzy w duchu, błogosławieni niezaradni, nieradzący sobie, błogosławieni, którzy wszystkiego oczekują od Pana Boga. Natomiast biada zaradnym, zaradnym w tym źle, złym słowa rozumieniu, bo wtedy nie potrzebują Boga, omijają Boga, nie radzą się Boga, nie pytają się Boga. Bóg jest do niczego niepotrzebny. Ciekawe, że tak samo jak Estera i Judyta ratują lud Boży od zagłady, dlatego w tradycji liturgii Kościoła są typem Maryi. Maryja jaśnieje dla ludu Bożego jako ta, która przychodzi z cudowną pomocą, z cudownym ocaleniem. Jest tą, która ingeruje, wspiera lud Boży, by dojść do Boga i szczęśliwie prowadzi przez ścieżki ludzkiego życia. Ciekawe, że w księdze są inne tematy, chciałby się powiedzieć mniejsze, pomocnicze, ale też dają dużo do myślenia. Mamy prorocze sny i możemy się pytać o rzeczywistość, która myślę dziś nie istnieje w Kościele, bo nie słyszę, żeby chrześcijanie rozwijali na tyle ducha prorockiego, aby odczytywali sny. Natomiast mamy tutaj wyraźnie tę rzeczywistość opisaną. Jest charyzmat prorokowania, może dziś niestosowany, gdzieś zagubiony. Natomiast życzmy sobie takiej głębokiej, głębokiej wrażliwości na natchnienie Boże, wrażliwości na prowadzenie Boże, wrażliwości na Jego słowa. Abyśmy potrafili jak Samuel mówić do Pana Boga: mów Panie, bo sługa Twój słucha. Abyśmy mieli słuch absolutny, a więc ten słuch, który pozwoli słuchać Boga w codzienności. Obyśmy mieli ten charyzmat prorokowania, który także pomaga innym ludziom, dźwiga ich, podnosi, jest pokrzepieniem, nadzieją. Charyzmat pomaga ludziom żyć w nadziei i pokazuje serce, wnętrze człowieka ku szczeremu nawróceniu. Innym takim epizodem jest modlitwa Mardocheusza i Estery. To są konkretne ich słowa. Możemy dowiedzieć się, jak praktykujący Żyd modlił się, jak się uniżał przed Panem Bogiem, jak wzywał, jak określał Pana Boga, jak Pan Bóg był bliski i działający i do tego działania zapraszał.
Modlitwy, które przecież płynęły w dobie zagrożenia, w dobie, kiedy widmo śmierci było wobec nich już bardzo realne. I to wołanie, które płynie z głębi serca o ocalenie. Innym takim tematem, drugim, to ironia, humor. Tak sobie myślę o drzewie, które może być bohaterem drugiego planu, ale jednak bohaterem. Humor, ironia, kiedy czytam, że Haman oddaje cześć swojemu największemu wrogowi Mardocheuszowi. I ironia, która pokazuje także tę śmieszność pychy pewnych osób, które przecież tak uważały się za władne mieć w garści historię, a jednak Pan Bóg kierował inaczej i fiasko uległy wszystkie ich knowania i zamiary. Wreszcie Księga opowiada o ustanowieniu święta Purim, żydowskiego święta. Księga Estery, myślę, że jest dobra, aby podjąć ją w okresie Adwentu, bo przecież znowu pytamy się o to, co jest najcenniejsze, zasadnicze, o wiarę, o budowanie wiary. Jak wygląda budowanie wiary w małżeństwie, w rodzinie, na ile Bóg jest bliski, na ile tworzę serdeczną relację do Pana Boga, na ile Słowo Boże jest medytowane, słuchane, przyjmowane, czy nam zależy, by Bóg mówił w moim, Twoim życiu, by Bóg przemawiał. Czy zadaniem małżonków jest kierować do siebie słowa od Boga? Czy rodzice mają takie intencje mówić do dzieci słowami Pana Boga? Czy dzieci mają takie intencje mówić do rodziców słowami Pana Boga? Niech ufność do Boga, myślę, że wiara mówi też o ufności, niech ufność do Boga rośnie. Bóg jest nad nami, zwłaszcza w czasie pandemii, obyśmy wzbudzali ufność w Boga działającego, w Boga, który nie chce pandemii i dopuszcza kryzys, taki kryzys, abyśmy jeszcze bardziej garnęli się do Niego, ufni w Jego pomoc. Niech Pan Bóg nam błogosławi, abyśmy dobrze wykorzystali czas Adwentu. Zostańcie z Bogiem. Pozdrawiam wszystkich.